Dlaczego zdecydowałyście się na pracę w DepilConcept?
Myślę, że zdecydowałam się na tą pracę, ponieważ jestem świeżo po studiach kosmetologicznych i chciałam dalej kształcić się konkretnie w tej branży.
Mhm.
Ja podobnie, natomiast zawsze pracowałam z klientami i dalej chciałam to robić, a myślę, że branża beauty no to jest czymś, co obie byśmy chciały robić, dlatego się zdecydowałyśmy na pracę tutaj.
Mhm.
Zresztą świetnie się sprawdzacie. <laughs>
Moniko, bo ty prowadziłaś rekrutację, tak? I powiedz mi, czym się kierowałaś?
Tak. Czym się kierowałam? Przede wszystkim dla mnie było ważne to, żeby dziewczyny miały takie miłe usposobienie. I tak też było. I właśnie to było dla mnie ważne. Było dla mnie ważne kilka kwestii. Jak bliżej poznawałam dziewczyny, dla mnie było chyba najistotniejsze to, żebyśmy zgrany zespół tworzyły, tak?
Mhm.
Więc troszeczkę tutaj chciałam osobowościowo poznać dziewczyny i tak właśnie dobierałyśmy się i ja mam wrażenie, że do tej pory, że po prostu się uzupełniamy i to jest mega ważne. Chciałam, żeby dziewczyny jakby tutaj miały podobne wartości do moich wartości, jeżeli chodzi o cały biznes, więc to w ogóle cudownie, bo tak jest, więc ja jestem bardzo zadowolona.
Super. Moniko, a czy dla Ciebie atmosfera w pracy jest ważna?
Tak, no myślę, że atmosfera w pracy jest najważniejsza. W końcu spędzamy tutaj kilka godzin dziennie.
Mhm. Mhm.
No i atmosfera jest na pewno bardzo ważna. Już na pierwszej rozmowie rekrutacyjnej poczułam, że z Moniką nadajemy na tych samych falach i że będzie się fajnie współpracować.
Mhm. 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 Alicja, a powiedz mi, jak wyglądał proces rekrutacji?
Były trzy etapy.
Mhm.
Pierwszy był chyba najbardziej stresujący, nie wiedziałyśmy właśnie, czego oczekiwać, czego się spodziewać. No ale Monika jest taką <laughs> osobą, że naprawdę stres przeszedł od razu, jak tylko ją zobaczyłyśmy.
Rozluźniła.
Miałyśmy oddzielnie rozmowy, ale później już jak po całej rekrutacji się poznałyśmy, rozmawiałyśmy o tym wszystkim, no to miałyśmy chyba obie takie same podejście, że lepiej trafić nie mogłyśmy, tak?
Mhm.
Jeżeli chodzi i o szefową, i o markę.
Super. Mhm. Monika, powiedz mi, czy w codziennej pracy jako właściciel wspierasz dziewczynę?
Staram się jak mogę.
Mhm. I na czym to wsparcie polega?
To pewnie jest pytanie bardziej do dziewczyn i może w kuluarach.
Mhm. Tak.
Natomiast staram się jak mogę. Jestem codziennie. Jak tylko mogę, to jestem codziennie tutaj rano, 8:30 przed otwarciem. Przygotowujemy, bo mamy taki właśnie swój jakby dzień, tak? Jak to wygląda, więc zawsze jest woda dla pań, woda, szklaneczki,
Mhm.
Ciasteczka.
ciasteczka, tak,
Mhm.
Taki rytuał.
zawsze wiadomo, świeżo zmieniana woda do ekspresu, kawa dosypana, to po prostu jest jakby standard, świeczuszki, no i tego typu rzeczy, więc jestem po prostu, prowadzę konsultacje, jeżeli właśnie Jakby są panie, które na pierwszą wizytę przychodzą, to prowadzę konsultacje. Dziewczyny oczywiście również są świetne w tym, dlatego że starałyśmy się jakby we wszystkich etapach, żebyśmy jakby we wszystkich mogły się zastąpić ewentualnie, tak?
Mhm, okej.
Jak mnie nie ma z różnych przyczyn, to po prostu zarówno Alicja, jak i Monia sobie świetnie, świetnie radzą, więc to jest ważne. Ważne jest dla mnie to, żeby właśnie dziewczyny wiedziały, że jestem, tak? Czyli jeżeli coś się, nie wiem, dzieje, na przykład jakieś zamieszanie, nie wiem, jakieś opóźnienie, klientka przyszła troszeczkę później, no żeby klientki tego nie odczuły, tak? Że my damy radę, wystarczy, że na siebie spojrzymy i damy radę, żeby nie panikować, nie stresować się, więc po prostu nie musimy nawet mówić.
Mhm. Super. Mhm.
Pani wyjdzie, jedna pójdzie posprzątać, przygotować pokój do zabiegu, druga właśnie już zagada, zapyta się o kawkę, więc to jest po prostu super.
Mhm. Super. Moniko, a jak wygląda Twój standardowy dzień w pracy? Taki jeden, jakbyś mogła go przedstawić? Od czego zaczynasz pracę?
O, każdy dzień jest inny, ale zawsze wygląda to tak, że przygotowujemy przed otwarciem salon, tak jak tutaj Monika powiedziała, woda, ciasteczka, świeczki, no oczywiście przygotowujemy salon,
Mhm.
Muzyka gra zawsze.
tak, muzykę,
<laughs>
Mhm.
żeby było czysto, schludnie.
Bardzo ważne. Czyli atmosfera jest bardzo ważna w salonie, prawda?
Tak, tak.
Jak najbardziej.
Przygotowujemy sobie karty klientów, czytamy sobie przed każdą wizytą, kto do nas przychodzi, żebyśmy były też przygotowane na spotkanie z klientką.
Mhm.
No i później oczywiście wykonujemy zabiegi, umawiamy na kolejne wizyty. No i tyle.
Mhm. A powiedzcie mi, czy jakoś się dzielicie obowiązkami? Czy na przykład jedna z Was kontaktuje się telefonicznie z salonami, z klientami i umawia ich na wizytę, a druga na przykład te zabiegi wykonuje? Czy wszystkie macie te same obowiązki?
Wszystkie mamy te same obowiązki.
Tak.
Mhm.
Myślę, że no jak jedna idzie właśnie wykonywać zabieg, jest parę takich godzin w dniu, gdzie jesteśmy wszystkie trzy, no to druga dzwoni, trzecia później pójdzie właśnie posprząta gabinet po klientce, żeby na drugą klientkę już czekał, więc
Mhm. Mhm. My już też wiemy, co mamy robić, więc nie ustalamy sobie tego, która robi co, tylko
Tak.
Mhm.
po prostu już automatycznie wiemy, że skoro jedna zajmuje się zabiegami, to druga w tym czasie obdzwania, więc to już tak naturalnie przychodzi bardzo.
Mhm. Mhm. A ty Mhm.
Ewentualnie dzień wcześniej albo rano na przykład, że powinnyśmy zrobić to i to, nie? I wtedy po prostu, kiedy czas nam pozwala, wiadomo, że nie da się czasami zaplanować, kiedy czas nam pozwala, to po prostu to wykonujemy, często sobie zapisujemy,
Mhm.
tak.
Mhm.
a potem odhaczamy czy wykreślamy i to jest takie właśnie nasza metoda, gdzie wiemy, że po prostu nam to nie umknie.
Mhm. A czy czujecie, że możecie się rozwijać w sieci salonów DepilConcept?
No tak, pewnie mamy różne ścieżki rozwoju, więc no pewnie.
Mhm. Mhm. I ta praca Wam, co Wam daje ta praca tak naprawdę?
Spełnienie siebie samej nawet, no bo nie po to poszłyśmy na takie studia, chciałyśmy to robić dalej, więc spełniamy się w tym, co lubimy robić i w tym, co chcemy robić.
Mhm. Mhm. A wąska specjalizacja, jaką jest depilacja, nie przeszkadza Wam w dalszym rozwoju?
Nie.
Myślę, że nawet pomaga, bo skoro zajmujemy się konkretnie jedną rzeczą, to znaczy, że jesteśmy w tym dobrzy. Daje nam taką pewność niż myślę.
Mhm. Mhm. Moniko, a powiedz mi, a co dla Ciebie jest najważniejsze, jak rekrutujesz osoby, jakie cechy charakteru takie osoby powinny mieć?
Jakie mamy?
Właśnie, właśnie.
Tak.
Bo tu mnie oczywiście jest spójne, to jakie cechy charakteru? Otwartość, szczerość.
Mhm.
Dla mnie jest ważna są właśnie ta etyka zawodowa i takie zaufanie, prawda? Jeżeli mam do kogoś zaufanie, no to dużo łatwiej się pracuje.
Mhm.
Zresztą nie wyobrażam sobie inaczej, gdyby tego nie było.
Mhm.
Zaangażowanie. Fajnie, że naprawdę tutaj jakby dziewczyny wszystkie te cechy potwierdzają i jakby je mają, że po prostu czasami jest tak z opowieści, że kurczę, o wszystko trzeba po prostu tak mówić, trzeba to zrobić, trzeba...
Mhm.
Dziewczyny są na tyle, że ja tylko na przykład coś nawet powiem, dzisiaj może zrobimy, po prostu to się dzieje, nie? Że dziewczyny tutaj w mig, więc to jest dla mnie bardzo istotne.
Super.
Takie wspólne porozumienie, ta atmosfera, tak, żeby była gdzieś ta chemia, żebyśmy się mogły uzupełniać, ale też dobrze się ze sobą czuć, bo nie ukrywam, to jest dla mnie bardzo ważne i po prostu wiem, że dla dziewczyn też inaczej się pracuje, jeżeli się przychodzi bez stresu i lubi się wzajemnie, prawda, więc to jest oczywiście też bardzo ważne.
Mhm.
Jest dużo czynników tak naprawdę, ambitne, żeby były dziewczyny. Ja bardzo chciałam, żeby dziewczyny chciały więcej zarabiać, żeby się chciały rozwijać. To jest dla mnie istotne, dlatego że po prostu wiem, że mam takie właśnie, takie dziewczyny, takie kobiety, takie lwice, które po prostu będą chciały czegoś więcej i super.
Mhm. Mhm.
I rozwój, i jeżeli chodzi właśnie o system premiowy, jak najbardziej to jest.
Mhm. Moniko i Alicja, a co mogłybyście poradzić dziewczynom, które zastanawiają się, czy wybrać DepilConcept jako swoje miejsce pracy? Czy polecacie to miejsce?
Niech się nie zastanawiają, tylko po prostu idą na rekrutację i same się naprawdę przekonają, że warto.
Mhm. I czy warto się stresować, denerwować? Jak to widzicie z dzisiejszej perspektywy?
Znaczy to też jest kwestia właściciela, ale myślę, że nie, że robi się to dla siebie, robi się to po to, żeby nam było dobrze, więc to też jest pewna taka kwestia osobowości, tak?
Mhm. Mhm.
Ale no myślę, że żałować nie będą.
Mhm.
Praca jest fajna i przyjemna, ponieważ Że tak powiem, pomagamy kobietom czuć się nie tylko fajnie fizycznie, ale też przede wszystkim psychicznie. No, poprawiamy komfort życia po prostu nie tylko pań, ale i panów.
Mhm. Mhm.
I to jest fajne, że panie do nas przychodzą, że są zadowolone, że już nie muszą się krępować siebie.
Mhm.
No po prostu poprawiamy ich poczucie własnej wartości i to jest fajne.
Mhm. I pracując oczywiście w sieci salonów DepilConcept, też macie wsparcie centrali, bo macie i szkolenia, i różnego typu warsztaty.
Tak. Mhm.
Czy to Wam pomaga w codziennej pracy?
Jest to bardzo duże wsparcie. My zawsze, no wiadomo, początki są ciężkie.
Mhm.
Jeżeli czegoś tylko nie wiedziałyśmy, jeden telefon do centrali, do odpowiedniej osoby, gdzie też mamy takie informacje, kto w czym może nam pomóc i to wystarczy naprawdę jeden telefon, więc
Dokładnie.
Mhm.
mega duże wsparcie, za co dziękujemy, <laughs> bo w różnych sytuacjach nam naprawdę bardzo pomogli.
Mhm.
No i tutaj myślę, że jako marka ogólnie DepilConcept, no to to jest po prostu jedna wielka rodzina.
No i szkolenie wstępne nauczyli nas, przygotowali, jak zacząć.
Mhm.
I zarówno teraz, w międzyczasie, w trakcie pracy już mamy też szkolenia doszkalające, więc zawsze możemy się podszkolić w jakiejś konkretnej dziedzinie, w której nie czujemy się jeszcze na przykład pewnie, zawsze nam pomogą.
Mhm. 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 A jeżeli chodzi o kontakt z klientami, zapraszanie nowych klientów do salonu, to też z centrali dostajecie wsparcie w postaci różnego typu kontaktów, co też Wam pomaga w codziennej pracy.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o rozmowy telefoniczne, to wyznaczacie sobie jakąś określoną godzinę, o której dzwonicie, czy też miałyście z centrali szkolenie z rozmów telefonicznych? Jak to wygląda?
Miałyśmy szkolenie z rozmów, jak je przeprowadzać, natomiast jeżeli chodzi tutaj o godziny, ciężko powiedzieć.
Mhm.
Każdy klient jest inny, każdy dzień jest inny, więc tutaj zazwyczaj staramy się w ciągu dnia znaleźć i przed południem, i po południu chwilę wolnego czasu, żeby po prostu usiąść i obdzwonić kontakty, które same zbieramy, ale też właśnie dostajemy z centrali z różnych kampanii.
Każdy dzień jest inny.
Mhm. A Ty, Moniko, jako właściciel salonu, zachęcałabyś kobiety, które szukają nowych wyzwań do pracy w salonie DepilConcept?
Jak najbardziej. Natomiast kluczowe jest to, czy w ogóle czują się dobrze w tej branży, w tej profesji. Dlatego, że uważam, że po prostu jeżeli albo coś czujemy, albo nie. I jeżeli ktoś właśnie w branży beauty i ogólnie jest to jakby coś, co chciałby robić, co czuje się w czymś dobrze, to jak najbardziej polecam. Dlatego, że reszta to już po prostu jest jakby formalność i czas, tak? Bo tak jak mówiłam, i całe know-how, i wsparcie tutaj można liczyć, więc naprawdę można się uczyć biznesu od właśnie specjalistów, od ekspertów. Więc jak najbardziej tak. Jeżeli ktoś tylko kocha tą branżę, to Pewnie.
Super. To dziękuję Wam bardzo za kilka minut poświęconego Waszego czasu. Życzę Wam dalszych sukcesów i pewnie za jakiś czas znowu się spotkamy.
Dzięki. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.